Cześć, Piotr Gnyp z tej strony, za kamerą Konrad Hildebrand, obok Krzysiek Pielesiek. A tutaj tajemnicze czarne pudełko, które nas przyszło. Nie wiem, co w nim jeszcze jest, zaraz sprawdzimy razem z wami, ale no jakby P2 i Black Watch mówią nam, że jest prawdopodobnie coś związanego z prototypem drugim, czyli jedną z gier, które Activision wyda w tym roku. I patrzymy. Tajne, wszystko, czarne pudełko bez kodu. Tym razem mamy płytkę, którą sprawdzimy potem. I co tu jeszcze jest? Virus Screening can save your life, czyli zbadaj się przeciwko wirusom. Czyli zaproszenie, nie, to chyba jest plakat reklamowy, tak, Konradzie? Dobrze widzę?
Chyba tak, wydaje mi się, że tak. 24 kwietnia. Czyli to za...
Data premiery?
O, nawet jest logo Prototype Activision, okej, to zagadka.
Dobra, zagadka wyjaśniona.
Szybko rozwikłaliśmy tę zagadkę.
Ale mamy jeszcze naklejki, proszę. Koleś w kapturze i koleś bez kaptura równa się Prototype 2.
Tak, czyli ten Murzyn kontra ten z pierwszej części.
Mamy gumy do żucia, które chyba tutaj są.
Są chyba gumy.
O, przeciwko napięciu i stresowi. Jest cały support group Prototype na Facebooku podany.
A obróć gumy na drugą stronę, bo się zastanawiam, nie.
Aha.
Zastanawiam się, czy to...
No name chyba.
Nie wiem, no tajemnicze trochę się ich boję.
Mamy jeszcze zdjęcie. Witaj tato.
To pewnie jest córka zaginiona. O tak, zaginiona córka.
Mama mówi. Tak.
Tak, no, da, kwiecień, okej.
Co jeszcze? Maseczka na twarz, pewnie przeciwko wirusom.
A z logiem gry czy bez?
Założ. Tak.
O, jest logo gry.
Tutaj jest logo. Nie wiem jak założyć, to może się założy.
Założyłeś drugą stronę, Krzyśku.
Odwrotnie. Dobrze. I mamy też koszulkę.
Nie dam się koszulę.
Czarna. Logo gry. Czy coś jeszcze? Papiery brzmi jak NDA? Nie.
No to mogę zwrócić uwagę.
Nie, możemy... O, plakaty.
O, to wreszcie będziemy mogli zmienić wystrój kanciapy trochę.
Wygryzeny sesja. Tak jest. Teraz pierwszy plakat.
To może węd, wiesz?
Wszystkie plakaty mówią o strefie zarażonej, zakażonej, zainfekowanej. Nie wolno wchodzić. Proszę uważać. No, ten chyba mamy już. Nie, troszeczkę inny.
Nie, trochę inny.
Dobrze. Dobra. Dużo, dużo, bo i zaraz... Kolejny plakat. I jeszcze jeden. O, ten ładny. Uważaj, bezpieczeństwo to sprawa nas wszystkich. Dobrze, i jeszcze mamy tych plakatów 3 do obejrzenia. Przepraszam.
Podniecałem tutaj niezdrowo.
Dobrze. Czyli też przetestuj się przeciwko wirusowi. Czyli rozumiem, że 24 kwietnia to premiera gry, z tego chyba wynikało. Jeżeli nie było to ogłoszone, to właśnie to mówimy wam. Dobra, i to wszystko, płytka, która tu jest, obejrzymy i wrzucimy pewnie razem z tym materiałem. To tyle. Piotrek.
Konrad.
Krzysiek.
Pa!